Pan Kacper dołącza do grona sportowców, którzy rozsławiają imię Uniwersytetu, dobre imię Uniwersytetu Szczecińskiego i pokazują, jak można łączyć studiowanie, zdobywanie swojej przyszłości, inwestować w przyszłość, uprawiając równocześnie na najwyższym poziomie sport. Ja jako były gracz Pioniera Szczecin zawsze kibicowałem Pogoni Szczecin. W związku z tym no z czegoś to, z czegoś to, to wynika. Pan pokazuje, że można te trudne zawodowe uprawianie sportu połączyć ze studiowaniem i jest nam bardzo miło, że Pan studiuje w Uniwersytecie Szczecińskim. Nasz Wydział Kultury Fizycznej i Zdrowia od lat ściąga najlepszych zawodników w różnych dyscyplinach sportowych. Pragnę życzyć Panu wytrwałości w pokonywaniu wszelkich przeszkód oraz satysfakcji i radości z tego, co Pan robi, a kolejne zwycięstwa niech staną się impulsem do jeszcze większej pracy. Z wyrazami szacunku, rektor Uniwersytetu Szczecińskiego Waldemar Tarczyński.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Jest to na czasie, bo Mistrzostwa Europy w piłce nożnej za pasem. Jeszcze taki drobny element, który pozwoli pokazywać, że jest Pan z Uniwersytetu Szczecińskiego. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Nazywam się Kacper Smoliński, studiuję na Uniwersytecie Szczecińskim, gram w Pogoni Szczecin, łączę grę w piłkę z, ze studiowaniem. Dzisiaj miałem tutaj przyjemność gościć, jest mi bardzo miło za zaproszenie. Jestem dowodem na to, że można łączyć studiowanie z graniem w piłkę nożną. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem.